Nie robię nic na pokaz, staram się, żeby były jak najlepsze piosenki. A ty pierdolisz jakieś głupoty, nieważne co, będę to robił, bo tak chcę. Nic na pokaz, taka moja zasada od małego. Nic na pokaz, taka moja zasada od małego. Nic na pokaz, taka moja zasada od małego. Nic na pokaz, tak mówi mi tata, że ma być tylko praca. Słucham się tej rady, bo wierzę, że to gówno wyjdzie. Nic na pokaz, taka zasada od małego. Nic na pokaz, taka zasada od małego. Nic na pokaz, taka zasada od małego. Miał być w tamtym roku, ale czas dał mi słowo. Kiedy świat milczał, to ta jedyna mnie wspierała. Nic na pokaz, taka moja zasada od małego. Nic na pokaz, taka moja zasada od małego, ego, ego.